Witam, witam serdecznie. Dzisiaj taki sztywniaczek do wygrania. M4A4 sztywniak po ciężkich walkach standardowo około 5 dyszek. Wystarczy zostawić komentarz, lajka, może być też subskrypcja, żeby was nie ominęły najnowsze filmy, a ja w tym momencie losuję AK Searing Rage z poprzedniego odcinka. Zobaczmy, zobaczmy, kto wygra. Uwaga, uwaga. A, kamerkę trzeba zmniejszyć, nie popełnię tego błędu. Pyk. Ile komentarzy? Uuu, 111, to jest chyba jakiś nowy rekord. To jest chyba jakiś nowy rekord. Dobra. Durum. Durum, gratuluję, zwyciężyłeś. Kojarzę gostka jak najbardziej. Zobaczmy teraz, czy tylko ma trade linka standardowo. Ludzie, przypominam, bo za poprzednie odcinki, kurde, nie wszyscy nawet... O, jest Durum. Nie wszyscy mają trade linka, ale Durum ma, także ja mu od razu wyślę, żeby mi się nie zapomniało. Pyk. Searing Rage, mam dwa takie, pewnie jeszcze będzie do rozdania jeden. Pyk. Złóż oferty wymiany. Szybkie potwierdzonko. I możemy przejść do ulubionej stronki, jaką jest CSGO Skins. Przypominam, z kodem MATI tutaj przy doładowaniu wpisujecie MATI, darmowe 2 zł 10 groszy na start i 10% bonusu do doładowania, czyli załóżmy wpłacicie stówkę, dostajecie 110, prosta kalkulacja. I przy wpłacie przynajmniej 10 zł macie szansę zgarnąć któregoś z tych skinków do doładowania jako bonus. Cały czas nikt nie zgarnął, cały czas, cały czas są nowi ludzie, cały czas nikt nie zgarnął. No i co 24 godziny darmowa skrzyneczka, standardowo, standardowo. Zobaczmy, co możecie dostać totalnie za darmo. Desert Stormik, także klasycznie. Saldo mam dosyć niezłe, kto oglądał poprzedni odcinek z CSGO Skinsa, ten wie, skąd te saldo się wzięło. Udało się na procentówkach coś ogarnąć. Mamy nowe skrzyneczki, Pit Stop Case, zobaczmy. Może od razu na Jester Mode 3. Jak mamy taki balans, to myślę, że na luzie możemy. Aż do nożyka może, co? 4%. Nie jest to aż jakoś za dużo. A ile w ogóle ta kosa jest warta? 4 koła. Okej, czyli musiałoby teraz wypaść, żeby było na 0. No i nie wypadło. Ale ten Bloodsporcik chyba też coś jest warty, z tego co pamiętam. No właśnie, 1500. No to jeszcze raz możemy sobie ciachnąć. No, średnio mi się podoba ta skrzynka. Średnio mi się podoba pit stop. Ostatnio chyba Kubica. Kubica wygrał, nie? Szacun dla Kubicy, shoutout. Tutaj 8 koła, 8 kafli. Ej, 8 kafli kosa, a tu 1500. Ej, to jest opłacalne, jeszcze bardziej niż tamto.
O, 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 o. Kurde. No nic, zobaczmy, może teraz, może teraz. Zaraz może jakieś grube battle porobimy. Chcę na razie przetestować te skrzyneczki. Nowiuśkie, nowisieńkie. O, no kurde, nożyk jakiś dla Mateuszka, nożyk jakiś. Give me some nożyk. Dużo strasznie skinów jest w tej skrzynce i 4% to faktycznie nie jest jakoś mega dużo. Ej, jakiś dzisiaj jest pech. Dziś jest jakiś pech. Co my dzisiaj mamy? Wtorek. Wtorek to chyba nie jest ten dzień do otwierania skrzynek. Dobra, jeszcze ostatnią szansę daję, naprawdę. Nie, no nie, no co to ma być? Co to ma być? Jedyne, co ma z formułą wspólnego ta skrzynka, że w ekspresowym tempie mi pieniążki znikają. Ale ja dla was rozgrzewam, pamiętajcie, dla was, dla was. Dobra, zobaczmy tą trzecią jeszcze. Victory Lap Case. Uuu, uuu. Tu mamy fajne, fajne rzeczy tu mamy. 8 koła za jedno otwarcie. Fajne rzeczy tu mamy. No, ale dalej nic nie leci, dalej nic nie leci. Nawet ten Prince nie O, jest Prince, jest Prince! Dobra, dobra. Nice, nice. Dobra, ta skrzynka jest fajna. Ta skrzynka jest fajna. Ta skrzynka siedzi. Ta skrzynka siedzi. Aż bym może batelkę zrobił. Kurde, znowu? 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 Ej, potężna skrzynka. Jeszcze Prince! Jo, pierdzielec. To jest potężna skrzynka. Potężna skrzynka. No ale już bez przesady, tak? Ale dobra, battle, mam ochotę battle zrobić z niej. Victory Lap Case. Dawaj mi to. Dawaj mi to, dawaj mi to. Uuu, tutaj. Wchodzę tu, wchodzę tu, wchodzę tu. Tiger Scott. 3% Battlefly. A tu 2%, okej, ale wjeżdżam w to na luzie. Może akurat poleci. 3%. Uff, bliziutko, bliziutko, bliziutko. Okej, coraz mniej skrzynek. Jedno otwarcie to jest 4 koła, nie? 4 koła. Ostatnio się udało na 1%. Tu jest 3. No ale czuję, że wyczerpałem już swoje szczęście troszeczkę. No bo jakby wypadło drugi raz, to już by było, wiecie. Uuu, uuu, o, ten to ma dopiero pecha. Ten to ma dopiero pecha, nie? Chyba nikt nic nie dostanie. Chyba nikt nic nie dostanie.
No, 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 no. No nawet tego się nie udało. Nawet tego się nie udało. <laughs> No. Po 4 zł za 30 koła. No. No wiecie. Dobra, jaką ja miałem skrzynkę otworzyć? Victory Lap Case na Jester Mode. Wjeżdżam w to. O! Czekajcie, coś my tu jeszcze mamy. Dobra, tu jest coś za 25 koła. Wjeżdżamy w to też. Zobaczmy. Underdog to jest. Ty, ale coś... Cinko. Cinko coś. O kurde, chyba mega drogie dostałem. No. Słabe te battle ludzie robią. Ja wam pokażę, jak się robi battle. Jeszcze raz sobie tylko przypomnę. Victory Lap Case. Nowa skrzynka. Victory. I 10 takich. Albo kurde 12. 12. Grube battle. Grube battle. Na 3 osoby. Underdog. Może ktoś bije. Może ktoś bije. Aha! Boty nie działają. No to ładnie. No to kurde, tyle by było. Opuszczamy to. Czemu nie mogę tego opuścić? A, no ale dobra, nie ma tej batli. No dobra, to sobie pootwieramy jeszcze tak o po prostu. Może coś poleci. A może, kurde, może coś... Mam plan, mam plan. Wiem, co chcę otworzyć. Wiem, ludziska, co chcę otworzyć. Dobra, może na szybko sobie to ciapniemy. Raz. No kurde, to jest 12 koła jedno otwarcie, nie? Dobra, może jeszcze raz. Dawaj, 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 dawaj. Nie no, jak jest tak blisko, to trzeba jeszcze raz. Nie no, masakra. Oszukały butterfly'e. Butterfly'e oszukały. Nie tym razem, nie tym razem. Na 1% siadło w batli, a tutaj nie może na 3. No nic, to może na 1. Może na 1. Nie. Oj, dzisiaj potężny minus. Dzisiaj potężny minus, ale też potężne battle były. No nic. Dzisiaj tak kończymy nowe skrzyneczki. Ta jest całkiem spoko. Jeszcze na sam koniec sobie otwórzmy 3 takie. O, no niestety, no niestety. Ale fajne skrzyneczki. Przypominam, kod MATI. Do zgarnięcia dzisiaj taki sztywniaczek. I widzimy się w czwartek. Pou.